Siemaneczko, z tej strony Fit Farmer, zachęcam do subskrypcji kanału, jakże i kliknięcia pięknego, magicznego dzwoneczka. Co by tu dużo mówić? Kolubryna już ładnie wycofana. Na przyczepie mamy cztery tony wyczyszczonego zboża. Jest to pszenica. Pszenica była czyszczona... A, zabiorę was, chodźcie za mną. Pszenica była czyszczona petkusem. Jest to czyszczalnia do zboża nasza. U góry na strychu jest syp, yy, tam zboże, zaraz chwilę wam pokażę, jak się dostaje. Dmuchamy sobie tą pszenicę tutaj do góry, następnie leci do petkus. Petkus dokładny ma następujące kielichy. Tutaj mamy w pierwszym kielichu totalny syf i kaszkę. Yy, wygląda to tak, że jest to totalny syf. Bierzemy sobie drugi kielich na dnie, już nie będziemy brać. Tutaj mamy połówki ziaren, proszę bardzo. Są tu połóweczki ziaren i takie rzeczy. I w największym mamy tutaj już takie kukurydze, kamienie i inne dziwne rzeczy, ponieważ jak te bębny, triery chodzą, jak to chodzi, no to tam są dziurki w sitach, no i wiadomo, to co ma spaść tam to spadnie, to co nie obleci i tak wywali je tutaj tymi danymi kieszonkami. Więc po tym jak wyczyściliśmy sobie dokładnie zboże, czyli pszenicę do siewu, było jej pięć i pół tony, tu jest reszta. Tutaj mamy resztę tej pszenicy do siewu, która jest y, zrobiona. My zaczynamy sobie od tego, że mamy cztery tony pszenicy do siewu typowo na, na początek. Pierwsze pole już jest uprawione, więc idziemy sobie tam i wam za chwilę pokażę. Yy, zaprawiareczka Świdnik. Klasyczna zaprawiareczka Świdnik na dwa worki, tu się tylko przemienia, cyk, cyk. Wiążemy. Yy, na przyczepie uszykowane już jest ziarno. Ja sobie tutaj dla drugiego pracownika poszykuję worki. No bo wiadomo, że jak jeden sypie u góry, no to drugi odbiera. Jak drugi odbiera, no to musi mieć tutaj dużo worków, żeby potem nie musiał latać. Na razie poukładamy je w ten sposób. Poszykujemy sobie, żeby potem się już nie zatrzymywać, tylko można było robić.
Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
This is what you waited for. Ready to ride. This is what you waited for. Ready to ride.
I think I'm ready tonight. I think I'm ready tonight. This is what you're waiting for. I think I'm ready to ride.
No i worki mamy już uszykowane. Można powiedzieć, że do przodu parę worków jest. Pewna kupeczka się zrobiła. Idziemy do zaprawiarki. Zaprawiarkę będzie teraz trzeba włączyć. No i pojedziemy sobie z koksem, nie? Tutaj trzeba ustawić. O! Kolejny woreczek. Cyk. O. I zaprawiamy! Towarek idzie ładnie. <laughs> Można co jakiś czas sprawdzić, czy maszyna się nie zatyka. Ja sobie zawsze otwieram klamrę i patrzę sobie tu, czy naleciało mi dobrego towaru. Jak widzę, że jest barwiony, no to jest elegancko. No i tak dygamy sobie worek po worku, worek po worku, worek po worku. O, jak ładnie tu schodzi.
Jak worek nam się napełnia, a już za chwilę będzie pełny, no to prostym ruchem farmer robi po prostu sobie taki manewr. No to jest na dwa worki. Można samemu pracować, można we dwójkę, jak to woli. Jak nam się nigdzie nie śpieszy, no to sobie jadę sam. O, proszę bardzo. Pyk. I już leci do tego worka. A ja ten worek mogę sobie opróżniać. O. Pyk.
I came from my killers and I'm trapping like a monkey. Yo, bitch with me, now that she ain't missing. Pull up in the distance, I said, hold up, got my glizzy, bang, bang.
No,
I said, hold up, got my glizzy, bang, bang.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready to ride.
I think I'm ready tonight. This is what you're waiting for. I think I'm ready to rock.
Ale barwi! Ale idzie robotka, normalnie wam powiem, idzie jak po brygidzie. O, hop, hop. Tu się nic nie blokuje, płyn też ładnie przelatuje, zobaczcie. Tu takie dwie łopatki. O, i tym płynem właśnie barwimy przed robakami i innymi dziadostwami.
Biorę się za ostatnie woreczki. Tu teraz się płyn napompuje. Po włączeniu maszyny pompuje się płyn. On się tu musi nadygać. Dalej, dalej, pompuj dziadu. O, bomboli płyn. Tutaj widzicie, zobaczcie sobie, jak podchodzi do góry ten płyn. I za chwilę, jak podejdzie do góry, to ja będę mógł włączyć zaprawiarkę. I puszczamy powoli materiał. O! I dajemy czadu, kochani, końcóweczkę. O! Pięknie zaprawia. Ale dzięki temu, dzięki temu w wolnej chwili pojedziemy sobie na pole i pokażemy wam, jak pracuje agregat z New Hollandem i równa to pole pod ten piękny siew.
Jeszcze jeden worek muszę nasypać. Tak wyliczyłem. O. Ostatni! Akurat zejdzie wszystko do zera. O! Mamy to, kochani. Pięknie. W końcu jest koniec worków. Mogę nadusić ten piękny przycisk. Tutaj mogę zamknąć śrubkę, żeby nikt się nie, nie zarąbał w akcji, bo jak sypią ziarno, jak będzie otwarty lej, to będzie tragedia. Odpinamy już ostatni worek. No i mam chwilę czasu, to was zabiorę na pole. Pojadę wam pokazać, jak jeździmy sobie agregatem.
I na tym zakończymy nasz film. Przejdziemy potem już tylko do siewu pszenicy, kochani, więc tyle w temacie. Lecimy na pole. Idąc już do auta, jeszcze pokażę wam ewenement. Fadroma pękła na pół. Tutaj już wycinamy, żeby to palnikiem podgrzać, wyprostować. Ona pękła w tym miejscu. Zobaczcie, jaki ten metal jest gruby. Pokaż im tam od środka, jaki ten profil jest wielki. I co to się wydarzyło? Masakra. Ale mistrz jest tylko jeden, pan Marek. Lecimy dalej. Kolejny sprzęt do uprawy pola, żeby ładnie to porównać yy, elegancko. Więc New Holland za chwilę wyjeżdża w pole. A tu mamy siewnik, Mazur. Nasz stary, poczciwy, czterometrowy Mazur i nim właśnie będziemy siać naszą pszenicę. Siejemy co roku siedem i pół tony, osiem ton, yy, osiem ton z hektara jest plonu, więc nie jest źle. Co tu dużo opowiadać. Bierzemy się za robotę.